Cześć i cześć. Elo, elo, 320 z tej strony Fliper i to jest drugi odcinek z Pod Farm Grass Roads. Trochę się już tutaj rozwinęliśmy. Mamy busa nawet po tym, co jest na obrazku teraz. Ale na razie trwa jeszcze przez 6 godzin X2, czyli mamy taki samochód. No więc okej, to musimy zasadzić. Budowaliśmy sobie to. Nie. Tutaj. A na razie nic nie daje. Może mogę dać. Pik, pik. Żeby było jak najwięcej, a to jest bez sensu. Najwięcej. Jest najdroższa. Najdroższa. O, to jest najdroższe. Więc to sobie wytnij. Tak, proszę. I teraz sobie 5 i już. Musimy to teraz nahodować. Ok, no to wbijamy. I uwaga, przypominam, dla tych, co nie oglądali poprzedniego odcinka, można wpisać zamiast tego pod grass, rot, nie. To po prostu nasza własna hodowla i taki znaczek papieroska. Nie musimy tego nahodować. Tutaj we wszystkich doniczkach sobie posadzimy. Tu, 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 5000 years later. Tu, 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 tu. No i koniec. Czekajcie, może 3, a nie mamy. Więc tak, o co tutaj? O, za 6 godzin i 12 minut. O, ktoś tutaj chyba ma. No. Okay. O, mało mamy hajsu. Swagman, yeah. Swagman, yeah. Piąty. O, i to też jest fajne. Bo dostajemy 11. Okej. No i spoko. O, collect. No dobra, ja wam tą grę polecam. Jeśli sobie ściągnąć, co prawda nie będziecie mieli tego wszystkiego, będziecie mieli tylko to. To nawet tego warsztatu będziecie mieli. O, ja mam ten van. Tylko bez tego spoilera. Tylko, że za 7000 dodaję mu spoiler, aha. Na piątym. Lo, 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 lo.
No więc dobra. Nie wiem, co te krowy robią i czemu mają takie oczy. Jarały się, co? Ten gość mi daje marihuanę, nie są tego warte. Potwar. W sensie. Czekajcie. Fl i per. Co? F. Fliper. Ma. Naj. Lepszą marihuanę. E. E. Fliper. Apostrof. S. Enter. No dobra, kończymy już nasz odcinek i pa. Elo, do następnego odcinka.